Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. Dziś, moi drodzy, zabawimy się z mega krzyżówką, białym złotem, 10 razy kasa i zlecą dolary. A taki miksik pojawił się z tej okazji, że dziś, moi drodzy, pozdrowimy sobie Justynkę Biesiadę. Dziękuję Ci, kochanie, za odwiedzinki na kanale, za przecudne komentarze, za cieplutkie słowa i pozdrawiam Cię, kochaniutka, bardzo gorąco. Zachęcam wszystkie duszki do pozostawienia serduszek właśnie dla Justynki i niechże te właśnie serduszka ucieszą serducho naszej dzisiejszej gwiazdy, no czyli właśnie Justynki. Ty, słoneczko, trzymaj mocno kciuki, a my już zaczynamy zabawę. A zaczniemy sobie, moi drodzy, z grubej rury, od białego złota. Często się ono pojawia u nas na odcinkach, ale jak zauważyliście, często chociażby tym zwrotem, ale sypnie. Tutaj mamy numerek 27, szukamy sztaby, szukamy wygrywających liczb. A te nasze wygrywające liczby to 52, 17, 43 i 35. No tam zaciśnijcie mocno kciuki właśnie za te liczby. A zaczynamy 56, no jej u góry nie mamy, 47 również, 23, 44, a 11 kończy nam pierwsze piętro. No to zerknijmy tutaj. Mamy 15, 13, 19, 53 i ostatnia szansa. No po ostatniej szansie, no dzisiaj akurat białe złoto nam złotem nie sypnęło. Ale może pokaże nam się mnożnik, 10 razy kasa, numerek trzeci i kochani, mile widziane by były te mnożniki. O właśnie te. Albo wygrywająca liczba. No już mnożnik mieliśmy w tej zdrapce, nie? A będziemy szukać 23, 13, 29 i 17. A zaczynamy od 28, no blisko byliśmy. Kolejna 14, 16, 24, zobaczcie same oboki. I 15 kończymy dolary górne. A tutaj 12, 26, 11, no tą 13 mi tutaj dawać, 19 i 30 na samym końcuszku. No kochani, ani mnożników, ani wygrywającej. No to teraz zerkniemy sobie w dolary. Zdrapka z numerkiem drugim. Szukamy cashu, szukamy monet. No i poszukamy sobie wygrywających liczb. Może będziemy mieli na tyle szczęścia, że któraś z nich się trafi poniżej.
A będziemy liczyć na 33, 34, 27, 49 i 26. No to jedziemy. I tak, w pierwszym worze stanowczo za wysoko. Dalej 21, 35 niedaleko, 31, 43. No, pierwszy rządek optymizmem nam tutaj nie zawiał. Kolejna 53, no 50 nie mamy. 18, no widzę, że nastek też nie ma. 22, brak. 41, 39, no tutaj też pusto. 57, 29, 58, 28, no ciutkę niżej byśmy potrzebowali, ale nie aż tak nisko. No to ostatni rząd 44, 42, 25, 38 i ostatni wór, ostatnia szansa. No i zobaczcie, stanowczo za wysoko. No kolejna ze zdrapek pusta. No mamy ostatnią szansę, aby cokolwiek odzyskać. A spróbujemy ją wykorzystać w mega krzyżówce. No to kochani, ruszamy. Tutaj numerek 6. I kochani, zaciśnijcie mocno kciuki. No nawet będziemy wszystko widzieć. A pierwsze dwie literki, no nie jest tak źle. E i Z. Samogłoski to my tutaj lubimy. Ale Z też podejrzewam, że się trafi. O, właśnie się tutaj trafiła. I nic więcej stąd nie wyciśniemy. N i H. H jest też taką niewdzięczną literkę, ale w Helu się pojawiła. O, a tutaj mamy drugą. Z N-kami nie powinno być problemu. No, kilka nam się sypnęło. K i W. No i od razu ruszamy z K. A W też jest. A i M. Z A to podejrzewam, że się zabawimy. M-ki również się pojawiają. O, i tu M. Wygląda na to, że to wszystko, a więc możemy teraz, kochani, szukać V i B. No, z szukaniem V będą próżne starania. W zasadzie z B to samo. Zobaczcie, nie mamy B. Bo V to się spodziewałam, ale żeby B nie było. No to teraz F i T. Dobra, T już mamy. Tutaj Togo, jest i lotnia, jest i F-ka. Tu w lotosie mamy T. I szukamy kolejnych, a będą to S i R. Dobra, SK jest. Tutaj mamy NR pierwsze słówko. Kolejna R-ka, tutaj do pora jeszcze wpadnie. Tutaj S, tutaj S, a tutaj jeszcze R-ki.
I to na tyle. Dobra, jeszcze mamy szansę. O, wpada O i I. No i zobaczcie, tutaj mamy ikrę, jest to drugie słówko. No, zawsze troszkę bliżej. Tu jeszcze mamy pora. Dobra, i teraz liczymy na jakąś literkę, która nam da chociażby trzecie słowo. A dostajemy C i U. I słuchajcie, ze strony C to bardzo dobrze, bo tutaj wpada C i mamy trzecie słowo, także zobaczcie, wygrana krzyżówka będzie. Tutaj jeszcze U i tu ostatnie C. O i U. No dobra, kochani, ale wygląda na to, że mamy tutaj ner, ikrę i chrzest. No dwie dyszki są, a dopiero rozpoczęliśmy krzyżówkę. No po tak nieudanej serii, którą były poprzednie zdrapki, no to zobaczcie, tutaj już mamy zwrocik. A to jest największa zdrapka. Dobra, jedziemy dwie pierwsze literki na środkowej stronie. V i E. E bardzo dobrze, V niekoniecznie. Oczywiście szukajcie razem ze mną, bo wiecie, że ja to lubię pominąć. Tutaj teby. No i to by było wszystko. A jeżeli będę połykała literki, to kochani piszcie w komentarzach. Cóż takiego zapomniałam zmazać. A my tymczasem czyścimy pomarańczową z literek E, a przy okazji jeszcze tej fałki tutaj poszukamy. O, zobaczcie, jak fajnie się złożyło. A i U. Dwie samogłoski. No z A to ja się cieszę. Chociaż U też mi tutaj nie przeszkadza. O, tutaj kolejne U mamy. No raczej wszystko. To bierzmy się tutaj za pomarańczową. J i P. Kolejne literki. I J mamy w Gruzji, nie opodal. Trafiło się P. No i to dwie jedyne literki. Dobra, idziemy niżej. Tutaj już widzę jard. I to będzie chyba jedyna jotka. A P mamy w karpiu. I tylko w karpiu. C i O. Dobra, mamy O. I to nie jedno, bo zobaczcie, jak się sypią. Tutaj O, tutaj O. A czy C gdzieś tutaj mieliśmy? No pewnie, że mieliśmy.
Tutaj do cara C nam wpadnie. A w doktorze jeszcze O odkreślimy. F i S. Tutaj S, tutaj F. I zmykamy na dół, bo tutaj już widzę las, sentyment, syn. Tutaj do lasera jeszcze SK. I tu chyba ostatnia będzie. No, F-ki nie uświadczymy. No nie ma, to nie ma. Ale za to może w dużych ilościach będzie Z i I. I tak. Tu już I kilka widzę. O, jest ZK. No, nieduże ilości. No, może tu lepiej posypię. No, tutaj chyba jedna, jedyna Z-ka będzie w hipotezie. No, jeszcze kilka literek mamy, tu się może wszystko wydarzyć. Y i G. Dobra, mamy Y, jest Gruzja, liturgia. Tutaj do Teb nam wpada Y, do Bytomia i do Gila odkreślimy G. No dobra, jeszcze w Ogarze mamy. A niżej G i Y. Dobra, pojedziemy od dołu, bo tu już widzę Tyma, jest też syn. Mamy Olgę. No i to na tyle. No cieniutko, zobaczcie, 4 literki zostały, a my nie mamy ani słówka. Ale N i B mogą to zmienić. N i B. Mamy pewną obawę. Tu nam się utworzyło właśnie boa. No dobra, więcej tu nie rozwiniemy. Nie z tymi literkami, a na dole N i B. Dobra, do hien nam NK wpadnie. Do Beli wpada B. O, tutaj mamy syna. Też pierwsze słówko. Tutaj N, tutaj N. No i możemy lecieć po te dwie ostatnie literki, a będą to literka D i literka W. Dobra, tu już widzę, że W nam daje drugie słówko. Tutaj W, tutaj D. No i więcej chyba nic tutaj nie zdziałamy. Jeszcze w mowie sobie W odkreślimy. I tymi dwoma słówkami kończymy krzyżówkę powyżej, a na dole D i W. W doktorze mamy D. W jardzie również D znajdziemy. I słuchajcie, tutaj będziemy kończyć z jednym słówkiem tylko. Chyba że ja tutaj pół literek zapomniałam skreślić. Ale chyba nie. No na pewno zapomniałam o I. To jest pewne. M, T, L nie było, R nie było, K również. T nam nie dali. No dobra, jedno słówko. No ta pierwsza strona mnie w tym momencie cieszy. To jedziemy na ostatnią, ostatnie dwie krzyżówki, a zaczynamy od W i I.
I słuchajcie, więcej chyba nic tu nie będzie. Dobra, jedziemy troszkę niżej. W i I. S i Z. Tutaj mamy S-ki. Kolejne S, jest też Z-ka. Tutaj Z. Tutaj Z. Tutaj jeszcze S. I tutaj chyba ostatnia S-ka będzie. Dobra, jedziemy w dół. S i Z. O, tutaj mamy ładną parkę, kolejna Z, kolejna S, tutaj jeszcze jedno S, jeszcze jedno Z, jest i osa, jest san. I kochani, pędzimy z kopyta po kolejne literki. O, bardzo dobrze się zapowiada, A i C. No to sobie teraz zdziebko podrapiemy. Dobra, chyba wszystko. V i M, ale V nie straszne, bo V-kę mamy tu, a zobaczcie, jak X spadnie, to też nie będzie źle, a nawet jak X spadnie, to nam da słówko. V i M, V-ki drugiej pewnie już nie będzie, a M-ki zresztą też. A na dole mamy malwę. No i to będzie chyba jedyna M-ka, a nie, jeszcze tutaj. No dobra, no to są dwie. T i P. Dobra, w tukanie na pewno mamy T. W lipie na pewno jest P. Tutaj kolejne z naszych literek. I jeszcze tutaj w ustrzykach kolejna T. I szukamy piętro niżej, T i P. No i zobaczcie, P nam daje pawia. No u góry, a nie, u góry nie mamy jeszcze słówka. Tutaj T, tutaj P. Jest Haiti. U i J. Mamy U, jest kolejne, ale J też była. U i J. No tutaj więcej nic nie skreślimy.
Ale za to na dole sobie pokreślimy. Zobaczcie, tutaj mamy U, jest kolejne U. Trafiła się też J. I tutaj ostatnie J. Dobra, śmigamy w górę. No zostało 6 literek. E i Y. E i Y. Dobra, jest Y, jest i E. Tutaj E, tutaj E. No i to na tyle. A na dole? Zobaczcie, jak teraz zaczęłam szybko drapać. O, mamy drugie słówko. No, coraz bliżej, może ta pula nasza wygrana nam się powiększy. Tutaj jeszcze E. No i dobra, dwie przedostatnie. A teraz pojedźmy sobie tak. F i G. Czy F i G nam coś rozwinie? A pewnie, że rozwinie, bo nam się Iga tutaj utworzyła. W alfie mamy F-kę. I tutaj jeszcze G. Dobra, zjeżdżamy ciut niżej. F i G. Dobra, w hafcie na pewno mamy F-kę. No i zobaczcie, tą F-ką skończymy. No jedna, jedyna literka. No dobra, miejmy nadzieję, że teraz nam jakieś chodliwe literki wpadną. A dostajemy X-a i N-kę. Ale N-ka to bardzo dobrze, a zaraz Wam pokażę dlaczego. X tutaj daje nam maksa. N-kę mamy o tutaj, są i kolejne. No już nic nie będzie tutaj. Ani N, ani X. Dobra, tutaj mamy dwa słówka. Ale za to na dole, zobaczcie, co wypatrza. Jest sun, a to nam daje trzecie słowo. Tutaj jeszcze N-ki sobie domaszmy. X-a to ja tutaj nie widziałam, a więc nawet go nie będziemy szukać. No ale kochani, ale mamy pawia, jest szczyt i jest sun. A więc druga wygrana w tej krzyżówce to nam daje 40 zł. No 2 razy 20, 40, no taka powiedzmy, że prostsza matematyka. Kontrolne literki D. No i to się chyba zgadza, moi drodzy. A więc, kochani, podsumowanie jest takie, że na 40 zł wydane, 40 zł odzyskane. Także, słoneczka, dzisiaj jesteśmy na zero. Można by rzec, że nasza 20-minutowa zabawa była całkowicie za free, a za wygraną z dzisiejszego odcinka to już mi wpadł do głowy pomysł na kolejny odcinek. Także, słoneczka, jeżeli zobaczycie odcineczek za 4 dyszki, to będzie właśnie z tej tutaj wymianki. A ja Wam, kochani, dziękuję pięknie za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko. Oczywiście zachęcam do pozostawienia serduszek dla Justynki. A tymczasem, kochani, pomachajmy sobie na pożegnanie. Dziękuję za oglądanie i do następnego. No to pa! A pamiętacie ten pierścionek? Zobaczcie, on jest cały czas fioletowy. A fioletowy właśnie takiego odcieniu to był, pamiętacie, Very Happy. No nie ma się co dziwić, jak zwróciło się wszystko, nie? No dobra, kochani, no to jak już sobie pomachaliśmy na pożegnanie, to do następnego. No to pa!